Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w nowym starym domu, a dzisiaj taki typowo przedświąteczny, przyjemny temat, bo będziemy robić dekoracje do nowego starego domu i jak to my, dekoracja ta będzie ze starego okna i z wszystkiego, co udało nam się znaleźć na podwórku, także bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania, a partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Kuvings, z której wyciskarkę wolnoobrotową w ostatnim czasie testujemy, także lecimy. Jeżeli chodzi o dekorację świąteczną w nowym starym domu, to u nas bez zmian, bez spiny, stawiamy na spontaniczność i dobrą zabawę. Dekorowaniem choinki zajmują się dziewczynki. Oto ich tegoroczne dzieło i choinka stoi w wymarzonym miejscu. Śmiejemy się z Norbertem, że okrąglak jako pomieszczenie został stworzony tylko i wyłącznie po to, żeby raz w roku stanęła tam choinka. No nie da się ukryć, że jest to pomieszczenie idealne, a w ciągu roku stoi tam tofik, czyli taki nasz kwiatek, który musiał tam na jakiś czas zostać wyeksmitowany i towarzyszy krasnalowi świątecznemu. No ale wiecie, choinka no, musi mieć honorowe miejsce i jak widzicie, no wydaje mi się, że dziewczynki się spisały. My pozwalamy im robić tak naprawdę wszystko. Mają bombki, mają lampeczki i tak dalej i jakby nie ingerujemy w to, jaki mają plan na choinkę, bo stwierdzamy, że lepiej, wiecie, tak spontanicznie i żeby to gdzieś było ich twórczością, bo to chyba fajne takie wspomnienia, a nie wiecie, taka od linijki. To znaczy mi się bardzo podobają te choinki, takie ładne, wycyzelowane, ale no ja jednak jak się ma dzieci, to bardziej na ten fun zwracamy uwagę niż żeby to było jakieś takie wiadomo jakie. No. Dobra, nie przedłużając, lecimy. Dzisiaj miejsce pracy to jadalnia i zabieramy się do roboty. Liczyłam na małą pomoc, ale Adora chyba mi jednak nie będzie towarzyszyła, bo jak tylko kominek zostanie rozpalony, to ona wpada w jakieś dziwne stadia narkolepsji.
No to po pomocy. Może Kasia będzie chętna. Tutaj mamy naszą bazę, czyli stare okienko, które kiedyś było wstawione w budynkach gospodarczych. Specjalnie nic nie robiłam, oprócz tego, że odczyściłam oczywiście z tej starej farby. No to taki jest zamysł, żeby to było właśnie w takim stylu trochę shabby chic. Tu mamy materiały, które gdzieś tam udało mi się zgromadzić z podwórka. Jakieś takie osy, no takie różności, różne różności. Mamy też tak, mamy papier, będziemy robić gwiazdki, zwykły klej, klej na gorąco, żyłkę. Odcięłam troszeczkę tego ostrokrzewu, żeby trochę przełamać tym kolorkiem. No i plan jest taki, żeby to wszystko znalazło się tutaj. Dobra, do roboty. Ok, zaczynamy od robienia gwiazdeczek. Mamy tutaj pomocnicę. Przywitaj się, Kiciuś.
Cześć.
<laughs> Mamy przygotowane takie kwadraciki. Musimy sobie je poskładać zaraz po przekątnej, po drugiej przekątnej, po połówce. Zresztą zaraz zobaczycie dokładnie, jak to się robi. Kasiu, proszę, twój kwadracik. Ok, najpierw przekątną, teraz Kasiu drugą przekątną.
I jak?
Musisz tak i złożyć.
Tak?
Aha, tak. Tylko musisz dokładnie, żeby się wszystko zgadzało. No. I cyk.
I cyk.
I teraz rozprostowujesz i na połóweczkę.
Ja.
Na pół. O tak. Nie tak? Tak na połóweczkę. Trzymaj.
Dobrze.
Na stole wygodniej.
A jak potem?
Oj, musisz dokładniej.
A jak potem?
Jak już masz tak, to teraz rozkładasz i znowu na pół, tylko te drugie pół. Aha, tak.
Musi być tak dokładnie.
Masz, no. Kasia sobie składa, my sobie bardzo ładnie.
Dobrze?
Będziemy nacinać teraz, czyli tam, gdzie są te połóweczki nieprzekątne, nacinamy mniej więcej na tą samą głębokość. Cyk.
Mogę ja utnąć?
Możesz sama. Czekaj, ja sobie zrobię i dam Ci nożyczki. Nie wiem jak u Was, ale u nas nożyczki są zawsze deficytowe. Kupiłam dziewczynom dodatkowe nożyczki, żeby miały w pokoju, po czym wszystkie zniknęły i tak zabrały moje nożyczki. Nie wiem, to jest gorzej jak ze skarpetkami.
Tylko mamy tylko te jedno.
No tylko nie do końca, tylko tak po kawałeczku. No, tak bardzo dobrze. Jak już jest to nacięte, to musimy sobie zagiąć to do środka i tak z każdą tą połóweczką.
Myślałam, że tak do końca. Mama to chce?
Najpierw jedno, patrz Kasiu.
Tak, żebyś taki czubeczek był.
Tak?
Pokaż. Nie, nie. Tu patrz, tu masz czubeczek i musisz tak do tej linii.
No dobrze.
O.
Tak.
Tak. I teraz wszystkie po kolei.
I to drugie też?
Też, wszystkie musisz. I do tej linii. Jak już to mamy, to co Kasiu zrób, a ja pokażę. Trzeba posmarować jeden taki ding-ding, jedną stronę naszej gwiazdki i złożyć,
Nie. Gotowa mama.
żeby powstało nam ramię. Wszystkie?
No tak, wszystkie.
To zaraz się podzielimy klejem.
A jak, gdzie skleić?
Tylko patrz, tutaj smarujesz jedną stronę, obojętnie którą, bo tą drugą zakładasz na tą, co posmarowałaś klejem.
Okej. A którą?
O, widzisz?
Okej.
Więc jedno po prostu z tych dwóch.
Mogę?
No możesz. Podzielimy się.
Ze wszystkimi tak robimy?
Tak, ze wszystkimi.
Tak.
Tu trochę mi się wyjechało, muszę poprawić.
Ucz mi się targa.
No to musisz delikatnie. Nie, to jest, musisz delikatnie. Czekaj. Którą posmarowałaś tamtego?
Tutaj.
No to patrz. O tak.
Czekaj.
A widzisz?
Ja tak nie umiem.
Dasz radę. Jak toż mamy posklejane, to mamy jedną część naszej gwiazdki.
Czekaj.
Poczekam. Mamy jeszcze dużo tych gwiazdek do zrobienia, więc zabieramy się, co? Do roboty, Kasiu? Ok.
Więc nie skończyłam.
<laughs> Mamy już zrobione połóweczki, będziemy je teraz łączyć w taki sposób, klejem na gorąco. Ja będę łączyć, nie Kasia, nie martwcie się. A w środek włożymy sobie taką żyłkę, żeby można było sobie...
Oj!
Wzięła i uciekła. Żeby nasza gwiazdka mogła sobie wisieć.
Mama, za długie to jest.
Tylko nie wiem, czy ona, czy nie trzeba ją jakoś przeprostować wcześniej.
Mama, za długie to jest.
Ogarniemy. Za długie? No.
Taki jest efekt, to może teraz coś na słodko i bierzemy się za ciacho. Okej, zabieramy się do pracy. Dzisiaj zrobię mój ulubiony przepis, czyli wykorzystanie zarówno pulpy do ciasta, jak i wypicia samego pysznego soku. Nie będę bardzo się rozwodziła nad tym przepisem, bo go znacie doskonale, pokazywałam go już ostatnim razem. Chciałam powiedzieć trochę więcej na temat tej wyciskarki, no bo korzystamy z niej już jakieś 3 miesiące, więc już mogę trochę więcej powiedzieć niż za pierwszym razem. I z takich najważniejszych rzeczy to jest to, że to jest mega proste urządzenie. Wiecie, nie dostajecie milionów części, nie zastanawiacie się, jak to do jasnej, ciasnej poskręcać. Wszystko jest logiczne, łatwo wszystko leci. Ale dobra, może będę robić i Wam wszystko opowiadać po kolei, żeby nie tracić czasu. O, zabezpieczenie zadziałało, nie włączyło się, bo miałam niedokręcone. Okej. Startujemy. Prosiłabym moją pomocnicę.
O, idę, idę.
Okej. Wrzucaj marcheweczki. Zaczynamy od czystego, nie tutaj, tylko tutaj. Przejdzie? Nie przejdzie. Od czystego soku marchewkowego,
Marchewka.
bo chcę zrobić ciasto marchewkowe, więc na początek poleci sama marcheweczka. Proszę, czyń honory. Chcemy czystą marcheweczkę. Pulpę wykorzystamy do ciasta, A soczek sobie wypijemy. Dużo osób pytało mnie, czy to nie jest kłopotliwe później w czyszczeniu tego i powiem Wam, że to było jedne z większych moich zaskoczeń, bo cały sprzęt się po prostu o tak się czyści i tak naprawdę ostatnio robiłam sok, jak była u mnie koleżanka i nawet nie zaczęliśmy się rozgadywać i już miałam wszystko pomyte. Także czyszczenie jest bardzo proste. Dziękuję, wystarczy. No, uciekaj. Ok, mamy już naszą marcheweczkę wyciśniętą. Sobie zaraz odłożymy to na bok. Mamy pulpę do ciasta. Cyk, podstawiamy sobie drugi pojemniczek i zrobimy sok pomarańczowo-marchewkowy dla dzieciaków. A potem Norbert dostanie swoją wersję <laughs> soku, bo on nie może za bardzo owoców, więc on dostaje no raczej warzywne te soki. I mamy seler naciowy. I zaraz sobie zobaczycie, jak to szybko leci. Fajną rzeczą jest też to, że można dorzucić sobie wszystko, co tak naprawdę macie pod ręką. Ja widzę, że jeszcze troszeczkę mam mało tego soku. Oczywiście każdy sok owocowy jeszcze dodatkowo rozcieńczam, ale zdaje się, że mam w lodówce gruszki i myślę, że to jest dobry pomysł, żeby je wykorzystać. Cyk, cyk. Weźmiemy sobie jeszcze dwie gruszki. Płuczemy je. Oczywiście nie musimy niczego obierać. Ja odcinam tylko te ogonki i wrzucam sobie całe gruszki do środka, więc będziemy mieć sok marchwiowo-gruszkowo-pomarańczowy.
I najlepsze, pycha.
Okej, wiecie już, że łatwo się to składa, a co jest ważniejsze, bardzo łatwo się to czyści. Znajoma tak się mnie pyta: Basia, kurczę, ale to dużo ci schodzi z wymyciem takiego sprzętu po wyciskaniu soków? Powiem Wam, że to jest naprawdę mega szybkie. Pamiętam, jak moja mama używała sokowirówki, to było całe wydarzenie, bo jak <laughs> już się człowiek zabrał do robienia tych soków i później miał to wszystko poczyścić, to już robiło się tych soków, wiecie, tak na bogato, także w kuchni to były takie sterty jabłek, buraków i wszystkiego, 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 no bo jak już się wyciągało ten sprzęt i działało się w temacie, a później się musiało spędzić tyle czasu na szorowaniu tych wszystkich elementów i elemencików, to już tego soku było na bogato. Tutaj tak naprawdę można się pokusić o zrobienie sobie jednej szklanki soku, bo mycie tego zajmuje naprawdę bardzo, bardzo mało. Zresztą na końcu Wam pokażę, ile to wychodzi mniej więcej czasu. Co jeszcze jest z rzeczy, które mi się w tym podobają? Fajne jest też to, że możecie sobie urozmaicać tą dietę właśnie tymi sokami, bo tak jak ja teraz użyłam gruszki, bo mi akurat została gruszka, więc mamy sok z gruszki. Wiecie, możecie to sobie różnie komponować, co Wam pasuje. Można dodawać też do soków olejów, czy przypraw, takich jak imbir, czy cynamon, żeby, wiecie, no bawić się trochę tym wszystkim. Ale jest jedna rzecz, jest jedna rzecz, która mi się nie podoba, a nie <laughs> podoba mi się, że nasz cały zapas jabłek z sadu już się skończył i teraz muszę kupować, bo tak jak Wam mówię, no czasami się zdarzało tak, że ja rano wstawałam i że zanim dziewczyny wstały do szkoły, to zrobiłam im szybko sok i więc te nasze zapasy jabłek dosyć szybko zniknęły, więc teraz bazuję jednak na kupnych. No, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku nasz sad pozwoli na większe zbiory i na pewno lepiej się tutaj zaopatrzy, jeżeli <laughs> chodzi o nasze owoce, żeby trochę dłużej móc się tym cieszyć. Także ja Wam mogę z całego serca polecić tą wyciskarkę. Ja jestem zadowolona. Wydaje mi się, że jak na te 3 miesiące użytkowałam ją naprawdę intensywnie. Jeżeli planujecie zakup takiej wyciskarki wolnoobrotowej marki Kuvings, możecie skorzystać z linku zniżkowego, który znajduje się w opisie tego filmu.
A jeżeli chcecie się dowiedzieć trochę więcej na temat samych wyciskarek, zachęcam Was również do obejrzenia naszych wcześniejszych filmów, wiecie, gdzie trochę tak bardziej krok po kroku pokazywaliśmy, jak to działa, jak to robić, z czym to się je. <laughs> Także możecie się cofnąć. Podlinkuję Wam również te filmy. A teraz co? Zabieramy się za robienie ciasta, bo samo się nie zrobi, zazwyczaj samo się zjada, nie wiem jakim sposobem, ale no dobra, nie ma co, lecimy. W opisie filmu zostawiam Wam przepis na ciasto marchewkowe z takimi małymi moimi zmianami, na przykład mniejszą ilością cukru albo słonecznikiem zamiast orzechów. To jest naprawdę bardzo prosty przepis, nawet ja jestem w stanie go dobrze zrobić. Wychodzi i wychodzi smacznie. Zazwyczaj ciasto przeżywa jeden dzień maksymalnie, także gorąco mogę Wam je polecić. To wszystko, co mamy dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas i że zajrzycie do nas ponownie. Zachęcam Was gorąco do subskrybowania i komentowania. Czekam na wiadomości od Was. Do zobaczenia. Pa!